Siemaneczko, siemaneczko moi drodzy, witam was na kolejnym odcinku z gry Maid of Sker. Kolejny odcinek, chyba piąty, tak mi się wydaje, nie sprawdziłem, który już odcinek nagrywam. Co dzisiaj mamy do zrobienia? Dzisiaj odblokowaliśmy to nasze dodatkowe przejście. O kurwa, nie to. Które tutaj trzeba było rozwiązać tą zagadkę z tymi nalewakami do piwa i otworzyło nam się to tutaj przejście. Także teraz musimy stąd wyjść, wejść sobie do tej głównej hali. Nie było mnie chwilę w ogóle na miejscu u mnie w domu i nagrałem w przód, także musiałem sobie w ogóle przypomnieć, gdzie skończyłem. O kurwa, tego tutaj dziabonga nie widziałem, ty kurwiarzu jeden. Dobra, odejdź ode mnie. Mam nadzieję, że tak jak obok ciebie przejdę, to będzie wszystko w porządku. Ja sobie tutaj obok niego gdzieś wychodzimy, żeby on mnie nie zahaczył przypadkiem. Mapa, żeby dojść do głównego holu, musimy się kierować tutaj tak, w tą stronę. Tutaj nigdy nikogo nie było też, więc nie spodziewałem się, że kogoś tutaj zobaczę. Dobra, jeszcze prosto. On tutaj cały czas gdzieś za nami krąży. Pytanie, czy teraz to, co nam się otworzyło, umożliwi nam odnalezienie reszty cylindrów. Bach, otwieramy. Tutaj kolegę ładnie omijamy. Tu jest jeszcze jeden. Najwidoczniej nie trzeba zatykać ust, żeby ich ominąć. Wystarczy po prostu sobie iść sobie na shifcie. No, tutaj na C akurat. Wbijamy do góry. O. Bach. I przenosi nas na drugie piętro w tym momencie. Wcześniej byliśmy na parterze. Teraz nam się udało dojść do drugiego piętra. Tutaj do góry już więcej nic nie ma. Tam gdzieś będzie zapewne telefon i jakiś pokój być może zapisu. Gdzie jest ten telefon? Tutaj. Ja mam w ogóle... Elizabeth, ja będę to czytał, bo kamera zasłania, nie chcę jej teraz przeciągać. Elizabeth, jesteś tam? Udało mi się dotrzeć na pierwsze piętro.
Yes, I'm still here. Oh, hopefully you'll be able to find a way up to me now. But please be wary on the first floor. I know that my father and uncle devised all manner of dangers. Watch your step.
Oj, czyli chyba nam się szykują jakieś jakieś pułapki. Czy ktoś jest z tobą nadal na poddaszu?
I've not heard anything outside this door for a Good while now. But I can still hear them, searching around the other rooms.
Okej, i gdzie powinienem szukać na pierwszym... Gdzie powinienem szukać na pierwszym piętrze?
It's mainly guest rooms on that floor. The library too, and my father's snug. I'm not sure. Perhaps the library. Take care, my Thomas.
Okej, mapa nam tutaj za dużo nie powie. My tutaj mamy, co to jest? Tutaj w ogóle trzeba użyć chyba jakieś jakieś pozostałości tutaj tych herbów trzeba będzie znaleźć i pewnie tutaj będzie kolejny cylinder. No ale dobrze. Mamy tutaj kilka wyjść, z których możemy skorzystać. Mamy w ogóle takie pomieszczenie z kółkiem. Czy ja gdzieś je tutaj na tych mapach mam? Bo ja mam te mapy, które były na tym wyświetlaczu wcześniej, ja sobie zdjęcie tego zrobiłem. I muszę sprawdzić, czy tutaj gdzieś da się to odnaleźć. Nie widzę na razie takiego pomieszczenia. Ale tutaj jest jedno takie potencjalnie to. No kolego, zapraszamy cię tutaj. Obchodzimy go. Ja bym cię na razie bardzo chętnie tutaj zamknął. Nie wiem, czy on może sobie drzwi otworzyć. Tutaj na razie wejść za bardzo nie możemy. Czy tutaj coś interesującego się znajduje? Póki co nie widzę. Co to w ogóle jest za pomieszczenie? Taka L-ka jakby. I czy to będzie to? Na razie tutaj... No kurwa, ja też nie wiem do końca, czy na pewno to jest oznaczenie tych jakby punktów, gdzie to się może znajdować. Ja sobie tutaj wstanę. Przejrzyjmy, czy tutaj nic nie ma ciekawego. Tutaj na razie nie. Czy mapa pokazuje, żeby iść w tym kierunku? No można by. Wow, wow, wow. Coś tutaj słychać. Pójdźmy prosto w takim razie. Tutaj zapewne drzwi będą zamknięte. A nie, otwarte, proszę. Tutaj są pokoje hotelowe. Więc trzeba je przeszukiwać w poszukiwaniu tychże... A nie, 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 nie to. Tu pewnie...
Co to, kurwa? Tak, mamy odblokowaną mapę teraz i ja chyba tutaj takową mapę gdzieś już widziałem. Nie, kurwa, nie widziałem takiej mapy. Zupełnie takiej mapy nie widziałem. Także do końca sam nie jestem pewien, czy na pewno tutaj wszystko jest zgodne z tym, co było wtedy na tym wyświetlaczu. Zobacz. Ło panie, co to jest, kurwa? Sadomaso jakiś na łóżku. Wejdziemy do tego pokoju, przejdziemy sobie przez tego grzyba. Nie wiem, co to jest tak naprawdę. Może tutaj wrócimy sobie. Ten kolega poszedł chyba tutaj przez to coś, tak więc możemy go sobie okrążyć i przejść tutaj dalej tym korytarzem. Tam jest jakiś znak zapytania też, zobaczymy, co to jest. Wejdźmy zobaczyć. Ja pierdolę! To jakieś dźwięki dziwne wydaje, ale czy mi to coś da? Jak to się oznaczyło? Nie, po prostu zwykły znak zapytania. Na razie stąd odejdziemy. Jesteśmy teraz z drugiej strony zupełnie. Ale skoro tutaj ten fajfus nie przyszedł, to ja sobie chętnie jeszcze zbadam tutaj ten teren. Czy na pewno tutaj nic nie pominąłem? Czy tutaj na pewno nie ma nic do zrobienia? Przejdźmy tutaj, dobra. To zamykamy na razie. I idziemy prosto. To możemy otworzyć. Tutaj zamknięte. A tutaj coś, jakieś czerwone światło, nie? Tutaj ktoś jakieś dziwne odgłosy wydaje. Ale widzę, że tam jest jedna część, którą potrzebuję. Ja musiałbym się tam dostać w takim razie. Czy tam da się jakoś dostać? Tutaj by trzeba było to otworzyć. Może wtedy jakoś tak. Może tutaj się uda jakiś klucz zdobyć. Tutaj chyba coś widzę.
Może tędy w jakiś sposób. Gdzie mnie to może doprowadzić? Może do tego pomieszczenia, które tam jest. Tutaj sobie to odsłonimy. Ale on ma ujebane ręce. Tylko tam są jakieś ultra kurwa niepokojące dźwięki ciągle, bo oprócz tego typa, który tam siedzi, ja słyszę jeszcze kilka innych odgłosów jakiegoś, nie wiem, potwora. No właśnie, co to tutaj nie jest zbyt mądre mi się wydaje. Czegoś trzeba tu użyć. Ewidentnie jakiejś wajchy, klucza, coś w ten deseń. Czy tutaj coś takowego znajdziemy? To możemy sobie już otworzyć. Tu też się rozglądnijmy, czy przy tym ciele czegoś też nie ma. Przeczytajmy ten list. Błagam, zastanów się, zanim zaczniesz działać tak lekkomyślnie. Wspólnie opracowaliśmy i zbudowaliśmy salę morderstw, aby nakarmić stworzenie i sfinansować nasze plany. Nie mogę dalej oddawać się twojemu upodobaniu do bezmyślnego zniszczenia. W przeszłości było to do zaakceptowania, gdy goście tłumami gromadzili się w hotelu, ale spalone ciała i ich skutki to marnotrawstwo, na które już nie możemy sobie pozwolić. Izak. Cofnijmy. Czyli oni w jakiś sposób tą bestię, która tutaj jest, karmili tymi ciałami, okej. Czy on tu wejdzie? Teraz tak, wyjdziemy stąd. Mamy tu jeszcze kilka pomieszczeń do przejścia, nie? Ewentualnie tutaj i tutaj. Więc idziemy. Udało nam się tutaj kilka zagadek w międzyczasie odkryć. No i co robisz, dziabongu? Idź. Czy ja tu mogę coś pootwierać w ogóle? Nie. Ja nie w tą stronę poszedłem, ty. Ja muszę iść tutaj. Choć tam jest jeszcze jedno pomieszczenie, które bym chciał chyba sprawdzić, ale ja tam się na obecną chwilę chyba nie dostanę. Nie wiem, czy tam byłem, czy nie byłem.
Weź gdzieś skręć. Będę się tak za nim wlekł cały czas. Właśnie, tam gdzie ten nasz oponent był. Niech on tu sobie przejdzie. A my sobie przejdziemy tędy. Wydaje mi się, że tu już nie ma więcej. Otwórzmy. A to co jest? Tutaj mamy jakiś klucz muzyczny. Dobrze, czyli warto było też tutaj przyjść póki co, bo wydaje mi się, że te pozamykane drzwi, które mamy tutaj, mamy zamknięte drzwi. Mamy też pozamykane drzwi chyba jeszcze gdzieś tutaj w tej sali, tutaj dokładnie, ale nie widzę, jaki tu jest klucz potrzebny. O, niechcący ten tonik wypiłem, panie. No i po co tu idziesz? No po co? Ty kufongu jebany. Inwentarz. Dobra, mam jeszcze tyle HP chyba, że na spokojnie mogę sobie... Dobra, wypijmy. Ja nie wiem, ile to mi tak naprawdę HP odnawia, ale w tym momencie musimy wejść do tej głównej sali. Ewentualnie mógłbym sprawdzić też tutaj po drodze, czy ten klucz do czegoś się nadaje, ale wydaje mi się, że tam jest jakaś dźwignia potrzebna raczej, a nie taki klucz. Zobaczymy zaraz. No bo tu nie wygląda to, jakby to było jakieś wejście do klucza, nie? No nie może zostać tutaj użyty. Wow, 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 wow. Kto to otworzył? Ja tego nie otwierałem. Tutaj są drzwi, które też są otwarte, nie? Czy tutaj mogę gdzieś użyć tego klucza?
No nie wiem, czy to powinno kurwa wystrzelić, czy co? O! No proszę, czyli wiemy, co musimy zrobić. Nie no, ale to jest tak. I to jeszcze raz? No nie, no mi się wydaje, że to są te dwa małe takie cienkie dźwięki. Czekajcie, no. Kurwa, ciężko wyczuć ten dźwięk. Czyli tak, ja mam lepszy pomysł, co ja sobie zrobię. Taki kurwa małą ściągę. Notatnik. Sobie włączę na telefonie. I sobie to zrobimy w taki sposób, że będziemy pisać sobie. Tak. Ale ten lamus tu może w każdej chwili przyjść, a ja bym bardzo chciał tego uniknąć. Idź prosto. Niech on tam idzie. Bo on ten dźwięk zapewne słyszał, nie? Nie zorientowałem się, że tutaj są te dzwonki, które trzeba w odpowiedniej kolejności ułożyć. Chyba że tutaj jeszcze coś jest jakimś innym dzwonem, ale nie wydaje mi się. Ciekawe, co się otworzy, jak ja to rozwiążę. Jest tak. Ja myślę, że jest tak. Nie? Cienki, gruby, średni, gruby. Cienki. No jak nie tak, kurwa, no.
No chyba, że trzeba zacząć... No, dobra, od tego średniego. Co się otworzyło? No, jest kawałek uszkodzonego herbu, nice. Kurwa, te zagadki niektóre są naprawdę takie, że trzeba dobrze się wsłuchać, żeby to w ogóle rozwiązać. To wychodzimy teraz stąd. Więcej już nam tutaj nie jest potrzebne, póki co. Teraz musimy się tutaj dostać, do głównego pokoju i tam może gdzieś znajdziemy już jedną z tych części tego herbu, nie herbu, tylko... No bo ten klucz trzeba gdzieś użyć, nie? Czy tutaj dało się wejść? Tu w ogóle jest zapis, który ja sobie dokonam.
Is this true, Mother? Did you play a part in this madness too? I would believe my grandfather's ramblings insane, but for what my father has intimated of late.
O kurwa, mam coś do picia? Mam.
If it were not for what I have discovered myself, that our fortune is born from blood. The price we pay for the siren's song. The same song you sang, Mother. The song Father now wishes me to learn. It is utter madness. And yet, it holds my father and my uncle, held even you in its thrall. What can I do? What should I do? I cannot give in to my father's demands. Not in good conscience. Not now that I know the truth. That our family legacy is founded on wrecking. Founded on a creature of myth. On a cult dreamt up by grandfather. A cult in which you served as its priestess. How could you?
Okej, mamy zapis zrobiony, czyli też tutaj się to opiera o tę syrenę, którą oni znaleźli i która, no według legend, tak naprawdę też przyciągała głosem marynarzy, następnie ich zabijała. Wejdźmy tutaj. Choć jeszcze bym chciał zaglądnąć w ten zakamarek. Czemu tutaj pokazuje mi się jakaś drabina bądź jakieś przejście, skoro tego na razie nie mogę nic z tym zrobić. Ale my sobie pójdziemy tutaj. Mam kawałek w ogóle herbu. Ja bym go bardzo chętnie już włożył. On jest taki z takim ala słońcem, taki żółty. Zaraz zobaczymy, czy da się go gdzieś tutaj wtrynić.
Tutaj tych części tego herbu troszkę jest. Tego na razie nie otworzymy, ale mamy tutaj coś do otwarcia, nie? Tutaj też tego klucza użyć nie mogę w tym momencie. Tutaj mamy kolejny ogłuszacz i list. Co za rozpacz. Wydaje się, że mój głupi brat potwierdził Elizabeth i jej najgorsze podejrzenia. Po tym, jak zaczęła przeglądać dziennik naszego ojca, teraz odmawia śpiewania, odmawia uczenia się na podstawie nagranych wersjach pieśni, naśladowania spuścizny matki. Musi być inny sposób, inny środek. Nie możemy przetrwać długo, bo po tak słabych zbiorach z ostatnich lat. Być może same nagrania? Być może istnieje sposób na opracowanie mniej nieustępliwego i chaotycznego rozwiązania. No tutaj co jest? O! Czyli tutaj możemy coś zrobić, bo to jest taka gilotyna, nie? Ale no... Co ja mogę tutaj położyć? Nie mogę tego zabrać. Tutaj mamy jakąś tę łazienkę znowuż. Tutaj niczego nie ma. Ale jeszcze jest też jakiś list znowuż. Luty 1874 znajdowało się to w uścisku roztrzaskanego HMS Providence, gdy doszliśmy. Zamknięte było w szklanej i żelaznej klatce przywiązanej grubymi łańcuchami. Jak to schwytano, dokąd zabierano i dla kogo, powiedzieć nie mogę. Ciężko ranne w wyniku naszego spustoszenia, mieliśmy szczęście znaleźć to w tak opłakanym stanie. Jeżeli zaczęłoby to śpiewać, spotkałoby nas niewątpliwie zagłada. Kilka tygodni później, przez wpływ, który pieśń wywierała na moich mężczyzn i na kobiece umysły, nawet w stanie osłabionym wydawało mi się, że złapaliśmy samą Pasinoe, córkę Melpomene, muzę chóru i tragedii. Co zrobić z takim stworzeniem, z taką mocą? Ci, którzy słuchają jej pieśni, wydają się wpadać w amok i stają się bardziej sugestywni, nawet zaczynają ją czcić. Mam ochotę sprawdzić, czy można dzięki niej zwabić więcej statków. Ale gdyby istniał sposób na kontrolowanie tej mocy, nauczenie się tej pieśni, mój najstarszy Izak zasugerował, że jego narzeczona, Prudence, mogłaby podjąć próbę, dostała więc moje błogosławieństwo.
Tutaj więcej żadnych chyba dodatkowych elementów nie widzę. Jeszcze tutaj spojrzę, bo ogólnie interesujące jest to biuro tutaj. I ta gilotyna, do czego ona mogłaby nam posłużyć, nie? Tym bardziej, że tutaj nie ma do czego tego użyć. Więc odblokujmy sobie te drzwi i wyjdźmy. Teraz tak, mam ten klucz muzyczny. Ja bym bardzo chciał wiedzieć, do czego ja go mogę użyć. No bo tutaj są dwie pary zamkniętych drzwi jeszcze. Można tam spojrzeć, nie? Łopanie. Ło kurwa, jak on zapierdala! Dobra, i nie jest ich tak ciężko wcale zgubić. Jezu, aż mnie ciary przeszły znowu, choć to nie jest takie straszne, ale zawsze taki szok, nie? Przejdźmy się tutaj tym tunelem do końca. Bo nie wiem, czy w tym kierunku też byłem. Tutaj są zamknięte i nie mogę tego otworzyć. Tutaj mamy jakąś taką narzędziownię, więc może tutaj się uda. Wow! Ale mogę to zabrać. Nice. Mamy koło korbowe, które może nam posłużyć w późniejszym etapie do tego, żeby tam wejść. Ale gdzie mnie to teraz przeniesie tak naprawdę? A, i to nam może troszeczkę przyspieszyć w ogóle poruszanie się po całym domu. Ja sobie teraz skoczę zrobić zapis. Zapis. I dobrze, moi drodzy, 20 kilka minut odcineczku, bardzo ładnie na ten moment kończymy. I ja przechodzę od razu do nagrywania drugiego odcinka i zobaczymy, do czego posłużą nam tutaj te zebrane nowe elementy, klucze, nie klucze i dodatkowe przekładnie. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!